Witam Was serdecznie w następnym filmiku o układaniu kostek logicznych. Dzisiaj prezentuję Wam kostkę Axis, o której mówiłem już w poprzednich filmach i pokazywałem ją nawet chyba Wam, jak ją kupiłem. Więc obiecałem w którejś z tych filmików, że będzie opisane, znaczy się omówię Wam w prostych, no myślę, że w prosty sposób, jak tą kosteczkę ułożyć. Jak już mówiłem w poprzednich odcinkach, ani nie jestem żadnym speedcuberem, tylko zupełnym amatorem, natomiast w moich poradnikach i filmikach są porady dla amatorów i dla tych, co chcą po prostu ułożyć kostkę, a nie występować na zawodach. No więc mamy dzisiaj tą kosteczkę Axis. No tak wygląda trójka, a tak wygląda Axis. No, na pierwszy rzut oka, powiem Wam szczerze, wydaje się wszystkim, że to jest jakaś katastrofalna kostka. Nie jest tak źle, jak Wam się wszystkim wydaje. Kostka 3x3 ma trzy warstwy, Axis też ma trzy warstwy, ma też krawędzie, ma też narożniki, tylko tak to wygląda. Patrzcie. Centra. I teraz tak, to nie jest centra. Centra w kostce Axis jest tu, centra jest tu, centra jest tu. Na tą kostkę musimy patrzeć, patrzcie, w ten sposób. Tak by była tu trójka, tylko tak. I patrzcie. Warstwa jedna, taka lekko nawet zakrzywiona ona jest. Ta warstwa, tutaj jest granica tej warstwy. I ta warstwa tu, to jest ta warstwa. Na tą kostkę patrzymy w ten sposób. Patrzcie, tak. To jest warstwa trójki, góra, patrzcie, kręci się, tak. A to jest warstwa Axis, góra, to. Ja powiem Wam szczerze, ze względu na to, że podobają mi się kolory biały i niebieski, wybrałem sobie zawsze początek od centry, tak zaczniemy ją nawet układać, od biało-niebieskiej. Więc od biało-niebieskiej centry będziemy sobie, znaczy wy możecie sobie wybrać swój kolor jakiś, ale ja sobie zacząłem od biało-niebieskiej i tak się nauczyłem. I teraz tak, no patrzcie, to jest ta centra, czyli tak, tak by to było. Centra, centra, ta krawędź w trójce, ta krawędź jest w aksisie, krawędź ta to ta, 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 a ta to ta. Tak, narożniki, tu mamy narożnik i tu mamy narożnik.
Tu narożnik, tu narożnik, tu narożnik, tu narożnik, taka piramidka i tu narożnik, taki trójkącik. No, najgorsze jest to, że ją się układa tak samo jak trójkę, tylko musimy ją sobie po prostu tak na nią spojrzeć. Widzicie? Tak, nie tak, sorki, nie tak, nie tak, nie tak, tylko tak. Tak, żebyśmy my widzieli, patrzcie, centra, krawędzie i krawędzia i tutaj narożniki. I tak nam będzie tą kostkę po prostu łatwiej, ją sobie wtedy możemy łatwiej wyobrazić, nie? Więc tak ją będę wam pokazywał. I do tej centry, jeżeli będę mówił o centrze, to do tej, że będziemy ją po prostu do tej centry wszystko pozostałe warstwy i klocki układali. Więc <clears throat> weźcie sobie tą, jak macie tego do Axisa, weźcie go sobie do ręki, dobrze się mu przypatrzcie, zorientujcie sobie wzrokowo, jak ona powinna być w przestrzeni i zobaczycie, że to jest faktycznie trójka, tylko że po prostu no, zmodyfikowana, przestrzenna i powiem wam szczerze, chyba nawet gorzej niż Master Morphix sobie ją można tak ułożyć w przestrzeni, ale powiem wam, że po kilku ułożeniach sobie spokojnie dacie z tym radę. Więc dobra, zaczynamy. Najpierw ją sobie, więc wiemy, może dla tych, chociaż powiem wam tak, ten filmik jest raczej dla tych, co już trójkę umieją układać. Jednak, no gdyby ktoś już nie umiał tej trójki układać, no to w pierwszej warstwie nie będzie algorytmów, bo to jest taka warstwa na myślenie bardziej, a to sobie z tym poradzicie, na logikę, ale w drugiej i w trzeciej już będą algorytmy. Więc zobaczcie sobie do któregoś z filmików moich z układania trójki, co się tych algorytmów nauczycie i już będziecie spokojnie sobie mogli ją układać, bo łatwiej wam będzie układać tą kostkę po nauczeniu tej kostki. Zwykłą podstawową metodą LBL. Nauczcie się tej zwykłej trójki, a Axis będzie dla was prostszy w nauce. No ale do pewności jeszcze wam pokażę, jakie są ruchy z algorytmów, gdyby ktoś zapomniał. Prawa warstwa to R, lewa warstwa to L, górna warstwa to U. Do tej kostki tylko to będziemy potrzebowali. I takie są ruchy. R, jeżeli będzie R, to prawą tą warstwą w kierunku zegara, wskazówek zegara o 90 stopni. R. I na tym zostajemy, na tej warstwie. R, to jest R. R' to jest przeciwnie do wskazówek zegara, R'. I tak zostaje. Zobaczcie. R, R'. Bo na przykład będzie R i U. To patrzcie. R, U jedno. Z tego powodu, że R, U tego, bo U to jest ruch drugą, górną warstwą w kierunku wskazówek zegara, czyli U, U. 45 stopni, tak? 90 stopni, tak? U. To jest U. Wracamy i U prim. U prim. Dobrze.
To mamy tak. I lewa warstwa. L ze wskazówkami zegara L, tylko o 1. Tak. I L' o 1. Proszę bardzo, wracamy. I tak, no to są te podstawowe ruchy. U, U', R, R', powrót to jest R', L, L'. I tak ją będziemy w późniejszym tych sobie algorytmach to opisywali, omawiali. I teraz tak, ja ją teraz tą kostkę pomieszam i zaczniemy od ułożenia pierwszej warstwy, czyli tej, patrzcie, to będzie pierwsza warstwa, czyli ułożymy sobie krzyż, wstawimy sobie narożniki, ale jeszcze oprócz tego musimy w tym pierwszym etapie dopasować te krawędzie do tych pozostałych center, które są na tej kosteczce. Zaraz Wam to wszystko wytłumaczę. Zaraz będzie, pomieszamy kostkę i się za sekundkę zobaczymy. No dobra, czyli mamy kosteczkę pomieszaną. I teraz, jak Wam tłumaczyłem, zaczniemy sobie, szukamy sobie na tej kostce, no na tym takim rozwścieczonym jeżu, można powiedzieć. Poszukamy sobie centry, która nas interesuje. Ja zaczynam od biało-niebieskiej, jak wy będziecie chcieli od innej, to sobie zaczynajcie od innej. To już jest wasza sprawa. Biało-niebieska. Tutaj jest. I teraz tak. Biało-niebieska centra ma dwa kolory. Nie jeden kolor, tylko dwa. No wiadomo, biały i niebieski. Wszystkie centry zresztą mają dwa kolory. No tu jest żółto-pomarańczowy, tu jest zielono-żółty i tak dalej, i tak dalej. Mniejsza z tym. Wiadomym będzie jedna rzecz. Na pewno do tej centry będą dostawione dwie takie krawędzie o takiej wielkości, czyli jedna będzie biała, druga będzie niebieska i dwie krawędzie dwukolorowe, takie długie, bo tak ta kostka jest zbudowana, to musicie o tym pamiętać. I do białej tutaj na pewno będzie, czyli do białej musimy dopasować biały taki mały, a drugi biały z drugim kolorem. Do centry biało-niebieskiej dopasowujemy klocek biało-pomarańczowy, czyli ten, a drugi klocek do centry niebieskiej dwukolorowy, do tego brzegu niebieskiego będzie pomarańczowo-niebieski, ponieważ ta warstwa tutaj będzie, ona będzie nie warstwa, tylko ta ścianka będzie z pomarańczem sąsiadowała, więc drugi będzie pomarańczowy. Dlatego to robimy to tak. Na pewno będzie jeden mały biały i jeden mały niebieski. To są małe klocki. Tak. Już Wam pokazuję, jak to zrobić. Obracamy sobie. To jest centra, do której robimy. No to tu mamy, teraz sobie mamy dół, środek i górę, warstwę.
Górną sobie obracamy 90 stopni, zjeżdżamy na dół. Jest, ale nie pasuje. Widzicie? No jest dobrze, ale jest źle zorientowana. Obracamy w ten sposób jeszcze sobie. Jeszcze raz i próbujemy. Nie pasuje? Dobra. I jak nam nie pasuje, to robimy takie coś. Ustawiamy sobie do góry tą, którą chcemy w to miejsce wsadzić. U', żeby była z tej strony. I teraz tak, tym palcem sobie tutaj trzymamy tą warstwę, tą centrę, która nas interesuje. I ten klocek ma być tu tylko dobrze zorientowany w to miejsce. Więc wysyłamy go sobie, czyli R, to jakby z tyłu jeszcze. On jest teraz tu z tyłu. Przesuwamy tą tylną warstwą do góry. Tą wracamy na przyszłość. Nauczcie się nią wracać, bo ona nam się potem przyda to wracanie. I obracamy sobie 180 stopni. Nie pasuje. Znowu nie pasuje. Więc jak nam tutaj nie pasuje, wiadomo będzie, że w tym miejscu będzie klocek biało-pomarańczowy. To jest już pewne, czyli ten. Proszę bardzo, idealnie pasuje. To już musicie metodą prób i błędów. Wy się w praktyce tego nauczycie później. Będziecie wiedzieli już, czy będzie pasował, czy nie od samego początku. Ale wam to pokazuję, jak to zrobić, gdyby, no na samym początku możecie mieć takie trudności. Więc tu już jest biało-pomarańczowy, więc tu będzie taki sam, tylko biały. Już 100%, nie może być żadnego innego. Szukamy go sobie, jest tutaj. Więc obracam sobie tak na przykład ja. Gdzie jest ten klocek? Tutaj, ale on jest na środkowej warstwie, widzicie? A musi być na górnej. Więc sobie tą, no na logikę, tą tylną warstwę sobie podnoszę. Tak, żeby ten klocek był w tej warstwie. On jest teraz tu. I przekręcam wszystko tutaj. I widzicie? Znowu nie pasuje, ale na pewno jest jego dobre miejsce. Więc R', daję go na tył, przesuwam, tutaj cofam, żeby nam nie uciekł ta warstwa i obracamy 180 stopni. Patrzcie, jest elegancko. Zobaczcie. Mamy już tutaj dwie krawędzie tego krzyża zrobione. Teraz niebieskie. Albo małe niebieskie, albo duże niebieskie. Zobaczcie teraz tak. Wiadomym, że na tym już rogu, na tym, jak to nazwać, na tym boku nie może być mały, bo mały tu zupełnie nie pasuje nawet wielkościowo. Więc będzie ten, więc będzie duży klocek, nie mały, mały będzie tutaj, niebieski, w tym miejscu, a ten będzie, bo jak wam powiedziałem przed chwilą, na pewno do jednej warstwy będzie niebieski mały, a do drugiego boku niebieskiego będzie niebiesko-pomarańczowy. Więc na pewno ten klocek będzie tu. No ale jak go teraz wsadzić? No to jak, no to prosta sprawa. Czekajcie, czekajcie, pamiętajcie, ta kostka, wszystko tutaj musi być idealnie, bo się wam nie przekręci, chociaż nie wiadomo, co byście robili.
Tu musi pasować. Obracamy sobie tym klockiem w tą stronę i zjeżdżamy w tą stronę. Proszę bardzo, widzicie? Patrzcie, on był tak, ale on tutaj nie może być, bo widać, że nawet bardziej wystaje, a ten mały, no nie będzie pasował nawet drugi, jak go obrócimy, więc U, przepraszam, U i w dół na logikę, żeby nam dopasować. I proszę bardzo, elegancko dopasowany. Została nam tutaj trzecia warstwa, trzecia krawędź tej centry. No wiecie, ja zawsze sobie kostkę tak trzymam, bo ja tak się nauczyłem, że wszystkie klocki układam do prawej strony. I teraz szukamy gdzieś na kostce tej warstwy, tej krawędzi. Jest tutaj. Czyli ona jest, patrz, obracamy na trzeciej warstwie, tej od tyłu. Raz, dwa, trzy. Teraz jest na trzeciej. Obracamy sobie tu, jak ona jest, tak. Tu szukamy, czyli tu. Musi być tu. No i co? Mamy ją tutaj, gdzie powinna być na tej warstwie. Przesuwamy sobie. Patrzcie, jest, ale nie pasuje, jest źle zorientowana. I teraz tak. Tak jak wam powiedziałem, w prawo, w prim. Przesuwamy sobie ją R-ką na tył. Przesuwamy do góry. Tą wracamy, żeby biała niego i 180 stopni z powrotem. Krawędź wstawiona. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze zorientowane krawędzie i wstawione w swoje miejsca. I teraz nie zajmiemy się narożnikami, tylko zajmiemy się dopasowaniem tych krawędzi do tych center. Patrzcie, tą mamy ładnie dopasowaną. Ja sobie ją tutaj trzymam z lewej strony w tej chwili i mamy tak, taką krawędź, taką, taką. Jak to teraz dopasować? Tak musimy, tą mamy z lewej, do której pasowaliśmy. Tą warstwą, teraz lewą, tak musimy kręcić, aby jakikolwiek kolor z tej krawędzi pasował do któregoś z kolorów tej danej centry. I wszędzie, na każdej raz, dwa, trzy, czterech centrach musi być kolor, który odpowiada któremuś z tej centry. Nie musi być dobrze ustawiony, tak jak tutaj. Jest niebieski, ale patrzcie, on nie, tutaj też jest niebieski, czyli jest dobrze. Nie jest dobrze zorientowany, ale tak ma być. Ale szukamy dalej. Patrzymy, jest niebieski, tutaj nie ma. Więc wiadomo, że cały układ jest zły. Chwyta, ta jest centra, do której to wszystko robimy. Obracamy sobie jeszcze raz. Patrzymy, nie ma. Szukamy, aż będzie niebieski. Nie ma. Jest. I jest niebieski. I patrzcie tak. Jest niebieski i jest czerwony. Dobrze, niezorientowany, nieważne, jest dobrze. Dalej, biały, biała krawędź, centra czerwono-biała. Jest kolor biały, chociaż nie pasuje, jest dobrze.
Krawędź pomarańczowo-czerwona, biała, pomarańczowo-zielona. Jest pomarańczowy, jest źle zorientowany, jest dobrze. Może być dobrze zorientowany, nieważne, byle był. Pomarańczowo-niebieska krawędź, żółto-pomarańczowa centra, jest dobrze, niezorientowany, ale jest dobrze. I na tej wróciliśmy, było dobrze, tak zostawiamy. Czyli mamy ułożenie już tej warstwy względem tego krzyża, znaczy ułożenie tego krzyża względem centr jest w porządku. I teraz co robimy? Mamy takie coś. Do tej centry zawsze robiliśmy. Obracam sobie to w lewo, całą kostkę. I co teraz mam? Muszę tak, tą krawędź idealnie przepasować do tej niebieskiej, żeby one były ładnie tutaj połączone, a żeby tu nam się nic nie rozjechało. Co robimy? 180 stopni całą warstwą, tą, bo tak mamy, tak sobie obracamy kosteczkę. 180 stopni jest tutaj. To było tu przed chwilą, tak? Zjeżdżamy na dół. Przepraszam Was, tak. Zjeżdżamy na dół o 90, tak, żeby ona była z tą centrą. Tak, żebyśmy mogli... Zjeżdżamy po to, żebyśmy mogli tą warstwą operować, nie niszcząc, znaczy się nie odjeżdżając tym klockiem nigdzie więcej, więc zjeżdżamy na dół i tu było niebieskie. Na tym ułożeniu, patrzcie, na tym ułożeniu było źle, więc jak zjechaliśmy na dół, przekręcałem całą tą warstwą, żeby ta niebieski bok się ułożył tak, wracamy, patrzcie, jest dobrze. Pasuje, 180 stopni, pasuje, pasuje. Jest tutaj dobrze i tutaj jest dobrze do niebieskiego. Następna krawędź. Co tutaj mamy? Ta krawędź jest powinna być do tego białego i jeszcze dobrze zorientowana i nie dosyć, że jest źle zorientowana, to jeszcze jest do czerwonego. To samo, 180 stopni. Zjeżdżamy na dół tylko o jedno tutaj. To ma być do białego, więc bok biały dopasowujemy. Jest, czyli podjeżdżamy z powrotem. Jest 180 stopni. Jest, pasuje. Dobrze. Następne. Pomarańczowo-biały, pomarańczowo-zielony. Jest do pomarańczowego, ale źle zorientowany. Nieważne. 180 stopni. Chowamy do tego, do tej centry. Ma być do pomarańczowego. No ten mały nam nie pasuje, bo ma być ten klocek. Ten tutaj nie nieważne, że ten pasuje. On nas nie interesuje. Interesuje nas tylko ten. My go chowamy. Więc wiadomo, że ten bok jest zły.
Obracamy 90 stopni, wracamy, pasuje, 180 stopni, pasuje. Następne centra i krawędź, niebiesko-pomarańczowy, żółto-pomarańczowy. Nie pasuje ani do żółtego, ani jest źle zorientowany. 180 stopni, chowamy tutaj, tak. Ma być do pomarańczowego, sprawdzamy. Raz, bo pomarańczowy źle zorientowany, wracamy. Tak, tak, pasuje, 180 stopni, pasuje. Patrzcie, co mamy? Ułożony krzyż, dopasowany do każdej centry. Zobaczcie. I tak wygląda poprawny początek układania tej kosteczki. Teraz, żeby zakończyć pierwszą warstwę, musimy ułożyć narożniki. Raz, dwa, trzy, cztery. No, czyli wsadzamy te narożniki w tą kosteczkę, w ten krzyżyk. Ja Wam tu pokażę, o co mi chodzi, co chcemy wsadzić, tak? Chcemy sobie wsadzić. Już Wam pokażę, o co mi tutaj chodzi. Już Wam pokazuję, o co mi chodzi. Mamy tak zrobione, patrzcie. Mamy tak. Patrzcie, co mamy zrobione w porównaniu do trójki. Centra jest, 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 jest dopasowane, patrzcie, jest, jest dopasowane tutaj, jest dopasowane i jest dopasowane. Widzicie? Czyli mamy w tej chwili, bo to mamy tak zrobioną trójkę. Mamy zrobiony krzyż i krosa zrobionego do centry. Więc w tej chwili jest to samo. W tej chwili musimy wsadzić te cztery narożniki, bo tak ta kostka na nas patrzy. Raz, dwa. Tylko narożniki nie są takie kwadratowe, tylko są trójkąt w górę, trójkąt w lewy bok skierowany do nas, trójkąt w prawo i jedna będzie piramidka. Takie coś tutaj musi być. Teraz jak ja to robię? Ja się nauczyłem, że zawsze, no jak wam mówiłem już na prawą rękę, że zawsze interesujący mnie klocek trzymam, czyli kostkę w ten sposób, z prawej strony w tą stronę, nie będę w tą wkładał w tą ani w tą, tylko w tą stronę. Więc tutaj. Tu na pewno przyjdzie kolor takiego trójkąta, bo nawet on pasuje, patrzcie, tylko że ma być niebieski. A dlaczego niebieski? No bo to, ten klocek, ta krawędź i ta krawędź z tej strony jest niebieska, więc tu musi być niebieski, bo ta warstwa będzie tutaj, ta ścianka będzie tutaj niebieska. Więc szukamy sobie niebieskiego takiego klocka. Gdzie on jest? Tutaj. Tu trzymamy.
Tak, więc obracam sobie zawsze w ten sposób, bo tak patrząc, na tą stronę będę zakładał ten klocek. Więc ja sobie tę kostkę obracam. Widzę te trzy warstwy, raz, dwa, trzy i interesujący nas klocek, ten niebieski, ma być gdziekolwiek z tej strony. Szukamy. Jest, proszę bardzo. Tylko jak jest ustawiony? Gdybym go w tej chwili wsadził, patrzcie, no oczywiście tak nie może być. To co się stanie? Że będzie jakoś wykrzywiony, to tu nam wszystko się popsuje, no więc go tak nie wstawiamy. Co robimy? Odjeżdżamy raz, on jest teraz tu. Tą warstwą, tak, podnoszę sobie, patrzcie. Jeszcze raz. Jak mamy go w tej stronę, w tą stronę wygiętego, a musi stać pionowo, więc U', R', U. Proszę bardzo, klocek wstawiony, niebieski pięknie. Obracam sobie teraz tutaj, bo teraz mnie będzie interesowało wsadzenie klocka w tą stronę. Wiadomo, że tutaj będzie biało-niebieski, ale że nie ma takich klocków biało-niebieskich, jakichś takich, więc będzie to piramidka. Jedna piramidka musi pasować. Szukamy i teraz tak, obracam sobie piramidkę, bo ja na prawą stronę, jak Wam tłumaczyłem, obracam sobie kostkę na tak, żebym widział jedną, drugą, trzecią i piramidka gdziekolwiek by była, muszę ją jakoś tak wstawić na tą warstwę teraz prawą, żeby sobie ją mógł tutaj dopasować. Proszę bardzo, jest piramidka. I teraz tak. Wsadzamy to jak w trójce. Pasuje nam tutaj, pasuje tu kolory, patrzymy. Jak wsadzimy go bezpośrednio tak, będzie idealnie pasował. No tylko, że tak nie możemy, no bo tu nam się wszystko ucieknie, prawda? Więc co robimy? R' schował nam się na dole. U' podjeżdżamy tym miejscem. R i U. Proszę bardzo, klocek ładnie zapięty w swoim zamku. Dobrze. Co tu mamy jeszcze? Biały wstawiony, niebieski wstawiony, piramidka wstawiona. Został nam ostatni pomarańczowy trójkątny, bo ten zielony nie pasuje. A dlaczego pomarańczowy? No na zdrowy rozum. To do tej centry wprowadzamy. No krawędź pomarańczowa, krawędź pomarańczowa, no więc musi być pomarańczowy trójkącik. Szukamy sobie trójkącika gdzieś i jest tutaj. I teraz co robimy? Akurat nam się, no mogło być tutaj na przykład, no ale jest tutaj. No jak możemy go wsadzić? No to patrzcie. Chowamy sobie go tutaj, podjeżdżamy, tak jak poprzednio, wsadzamy. Jeszcze pokażę Wam, jest tak ustawiony, on będzie dobrze. Czyli R', U', R, U. Proszę bardzo, klocek elegancko wszedł i mamy, zobaczcie, pierwszą warstwę całą zrobioną.
No myślę, że tutaj głównie na logikę musicie pracować na tym. No ale myślę, że wam dobrze wytłumaczyłem, jak to zrobić, tak? No ewentualnie mogę wam tutaj jeszcze zrobić takie coś, gdybyśmy mieli ten klocek w ten sposób. No i on się ustawił nam tak. A musi być oczywiście położony na lewo, tak? Więc wystawiamy sobie go. I on tak wygląda teraz. No wiadomo, że tak w tej chwili, jak robiłem przed chwilą, no go nie wsadzę, no bo co, no jak, tak nie może być, tak? Więc robimy tak. Sprawdzamy sobie może tak. Też nam nie pasuje, zobaczcie. No to nie martwiąc się tym za dużo. Tak. Zwolnijcie sobie potem filmik. Wracamy, tak ustawiamy i wracamy. I mamy sobie elegancko klocka wsadzonego. To potrenujcie sobie to, to na pewno się tego nauczycie dosyć szybko. Więc pierwsza warstwa jest zrobiona i mamy 1/3 Axisa ułożonego. No myślę, że to jest zrozumiałe, tak? Tak samo jak tutaj ułożyliśmy sobie, byśmy ułożyli sobie tutaj narożniki, ojejka, jakbyśmy sobie ułożyli narożniki o, tej kosteczki i mamy ułożone, patrzcie, wszystko z tego Axisa. Wyobraźcie sobie w przestrzeni tę kostkę, że to jest trójka, czyli macie już tu zrobione narożniki, krawędzie do centr dopasowane. Dobra, to na razie koniec o pierwszej warstwie. W drugim filmiku będzie, jak ułożymy sobie drugą warstwę metodą LBL, taką jak trójeczkę. Dzięki, na razie.